Mamy przyłów, teraz będzie zabawy. Wsadziła mi się kaczka w żyłkę. Ale jazda. No to teraz będzie. Siemano, witam was po raz kolejny na kanale Wędkarstwo z Piotrem, Fiske med Peter. A dziś, korzystając z życzliwości kolegi Cezarego,
Siema.
będziemy łowić na małej rzeczce, na boloneczkę. Celem będzie kleń, jaś. Mam nadzieję na pierwsze rybki z tego gatunku u mnie, także fajnie. Mam nadzieję, że coś się uda złowić. Mała rzeczka, nie powiem, na co będziemy łowić, bo to jest taki trochę mały sekret, ale miejmy nadzieję, że rybki dopiszą i uda się Wam coś ciekawego pokazać. Także zapraszam na materiał, zostawcie łapkę i suba i widzimy się niedługo. Heja! A więc, tak jak Wam mówiłem, dzisiaj bolonka, kijek od Robinsona, VDE Robinson, także lecimy z tematem i czekamy na pierwsze rybki. Jest pierwsza rybka u Cezarego.
Siedzi ryb.
Zobaczcie, jak pięknie bolonka pracuje. No to ja wezmę podbierak.
Będzie chyba dobry, albo mi się tylko tak wydaje. Tu? Ale jest.
Podbierzemy mu tą rybkę.
Dobrze wariujesz, dobrze wariujesz. Ciekawe, co to będzie za ryba. To będzie kleniuch. Czy to będzie pan Jaś? A, to będzie kleniuch. Nie będzie to duży kleniuch. To nie jest.
Jest klenik.
Albo... Nie, kleniuch, kleniuch. Czekaj.
Jest.
Podbieraku, dziękuję Piotr. Jest pierwsza ryba dzisiaj.
Proszę bardzo.
Taki 30, nie?
No.
Niewiele więcej. Niewiele więcej ma.
Więc ja też zarzucam swój zestaw. Cezary odczepia i mierzy rybkę. Ja zarzucam swój zestaw i czekam na pierwszą swoją rybkę. I dzisiaj łowimy na bolonkę, na zastawkę. Próbujemy właśnie łowić klenie, jazie. No to mamy przyłów, teraz będzie zabawy. Wsadziła mi się kaczka w żyłkę. Ale jazda. No to teraz będzie ciekawie, Cezary. <laughs> O, weź ciągnij swój zestaw, bo zaraz poplączę nam.
Dobra. Złapała się kaczucha.
No i teraz to będzie ciekawie.
Durna. Czekaj chwilę, poczekaj chwilę. Podbierak ją złapiemy, co?
No chyba.
<laughs> Tego jeszcze nie było, tego jeszcze nie grali.
No takich jaj nie było. <laughs> Złapałem kaczkę na bolonkę.
No. To wiesz, że ona nam wystraszy ryby.
Wiem, wiem. Musimy...
Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie, nie ciągnij, nie ciągnij.
Nieźle. Spławik jest tutaj, a kaczka zaplątała się w środek gdzieś żyłki.
Sławik połamała.
Co?
Sławik połamała, pociągaj ją.
Połamała spławik? Dobra, <laughs> mamy kaczkę w podbieraku. <laughs> Nie, czekaj, czarek, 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 bo ciężarek tam jest.
Jakie jaja. Co?
Ciężarek jest i spławik, nie połamała nic.
Dobra, dobra, zaraz ją uwolnimy.
Musimy ją delikatnie odplątać.
Jakie jaja.
Ale jazda. Powiem wam szczerze, tego jeszcze nie grali. Kaczka w podbieraku.
Próbuję ją odplątać, ja ją przytrzymam.
Uważaj, bo ona... Dobra. Boję się, żeby mnie nie ciapnęła.
No i dziabnie ci coś ona ci zrobi.
Dobra, tam gdzieś mam pod skrzydłem.
Tutaj masz. O, tutaj.
O.
Jest.
Okej, teraz chyba ty masz pod ręką.
No, i tutaj ma gdzieś haczyk.
Na łapie. Nie, haczyka ona nie ma, wiesz, ona tylko w żyłkę zaplątana jest.
Nie ma?
O, czekaj, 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 czekaj.
Ale jaja.
Dobra, mamy odczepioną kaczuchę.
Taka kaczka <laughs> złapana.
Taka kaczucha na spławik, na bolonkę, ale jaja.
Widzisz, po co tutaj przypłynęłaś do nas? Po co?
<laughs>
Piękna kaczka.
Piękna kaczucha. Dobra, wypuszczamy zdobycz.
Śliczna.
<laughs> Czy wrzucamy na miarkę? Ale jazda. <laughs> Tylko jest jeden minus. Zwaliła nam miejscówę i będziemy musieli się przenieść. Kolejną rybą. A ja.
Będzie chyba po rybie.
Spadła? Czy zaczep?
Nie, ona chyba zaczep wzięła. Albo taka duża jest.
Dobra. Fajnie jakby było coś większego.
No.
Po kaczuszce. Po mojej
Albo ona weszła z zielem, idzie, wiesz?
Ale idzie.
Idzie, idzie, idzie.
Dobra.
No to jest duża ryba chyba.
Mówisz?
No.
O, fajnie.
Zobacz, zaraz pod brzeg wchodzi.
Podbierać ją tam czy tu?
Co? Nie, tutaj, czekaj, czekaj, ona z zielem idzie, to ona tak ciężko idzie.
Z zielem idzie?
A, to nie jest duża ryba.
Niedużo, ale idzie z zielem.
Patrz, tu ziele złapała.
Niestety, ale jest.
Szczurek.
Jest coś.
Szczurek, szczurek.
Uważaj tutaj na te gałęzie.
No dobra. Taki duży kleń.
Opa, mamy go.
No to myślałem, że to duża ryba, bo widzisz, ile ziela złapał ze sobą.
No, widzę, widzę.
Także jest drugi klenik.
Jest drugi klenik u Cezarego. Siedzi kolejna rybka u Cezarego. Ale mnie łoi dzisiaj.
Widziałeś, jak wyskoczył fajnie?
Widziałem, jak ładnie wyskoczył. No ale wiecie, jednak doświadczenie robi swoje.
Znowu się w ziele zaplątał sobie.
Znowu?
No.
No, mamy dzisiaj ten ból niestety, że płynie bardzo dużo ziela rzeczką. I wszystko się czepia.
Ale jest. Jeszcze jest.
I
Mam nadzieję, że się nie tepnie. Idzie środkiem.
widzę, widzę właśnie.
On też będzie nieduży, wiesz?
Mhm. Ale jest.
Dobra, bez kogo rak. To mała ryba.
Wy tak go weźmiesz?
Mała. Nie wiem, czy nie płotka.
Czy to płoć ładna?
Wiesz? To chyba płotka nawet fajna.
Płoć ładna.
Patrzcie, jaka płoć.
Ale piękna płoć.
Piękna płoć.
Ale piękna płoć.
Ja się tak czuję, że coś jest nie tak w prowadzeniu, jak to wyłączę. Ale piękna płoć, naprawdę duża płoć. Trzeci gatunek można powiedzieć dzisiaj. <laughs> Dwa klenie, kaczka i płoć.
<laughs>
Ale patrz, jaka fajna wybarwiona.
Piękna płoć.
Tak czerwonego oka dawno nie widziałem u płoci.
No, piękna płoć.
Zobacz, jak czerwoniutka.
Piękna.
Naprawdę. O. No i
Było skubnięcie, spławik odszedł, ale stoi, niestety. Fajnie by było jakąś rybkę trafić dzisiaj. Na tym premierowym moim wypadzie z bolonką. Wszystko oprócz kaczki.
<laughs> wszystko. No.
<laughs>
To i tak jak na pierwszy wypad, to <laughs> powiem ci szczerze.
No ta kaczka była takim dosyć ciekawym przyłowem. Chyba najlepszy, najciekawszy przyłów w moim życiu, jak na razie. <laughs> Kaczka na bolonkę.
No, żebym wiedział.
Śmieliśmy się z kolegą, że on złapał bobra, <laughs> a ja złapałem kaczkę.
No ty złapałeś, bo ja nie złapałem.
No powiem ci, jakbyś wyciągnął tego bobra, miałbyś z nim roboty.
O, nie wiem, jak ja bym go odczepił.
<laughs>
Chyba nie byłoby to takie łatwe jak z kaczką, że wziął w ręce i odczepił ją.
No i dzisiejsze popołudnie dobiegło końca. Fajny klimacik nad zimową rzeczką, małą rzeczką. Cezary, tutaj ten kolega, który się chowa za mną, pokazywał mi podstawy bolonki. Mi niestety nie udało się złowić żadnej rybki.
Łowca kaczek!
Cezary złowił dwa klenie i piękną płoć, a u mnie wpadła kaczucha. Także było wesoło. Film możecie zobaczyć też z innej perspektywy na kanale u Cezarego, wędkarstwo.pl. Zapraszam Was serdecznie. My się z Wami żegnamy i widzimy się w następnym materiale.
Tak, oglądajcie. Tylko czekam na te duże, wielkie szczupaki w Szwecji i okonie. I może kiedyś do niego, do Szwecji tam zawitam.
Hejo!
Hej, trzymajcie się.